Baranowo jest skromna wieś Adamczycha, o której zrobiło się głośno, może nie za sprawą, w związku z serialem 1670 na Netflixie. Zna pan ten serial?
Tak, oczywiście oglądałem go z małżonką, choć nie tak wnikliwie jak ona, bo ona jest historyczką, ja nie jestem historykiem. Traktuję ten film jako taka trochę parodia współczesności, ale to jest moja subiektywna ocena. Tak, rzeczywiście była tam mowa o Adamczysze. Adamczycha to jedna z moich 29 sołectw.
Ja przerwę, żeby wyjaśnić, bo być może ktoś nie zna tego serialu i nie wie. To jest, rzecz dzieje się w 1670 roku.
Tak.
Adamczycha to jest wieś zupełnie fikcyjna, po prostu zbieżność nazw.
Tak jest. Myślę, że fikcyjna, całkowicie fikcyjna. Chociaż niektóre wątki tam mogą trochę nawiązywać, ale myślę, że to są specjalnie tak spreparowane, żeby troszkę nawiązywać bynajmniej do terytoriów, gdzie to się znajduje, ale historia jest całkowicie fikcyjna.
Zdziwił się pan, zobaczywszy Adamczychę?
Trochę się zdziwiłem, ale się też ucieszyłem, bo dla mnie to jest sposób na, mam nadzieję, promocję tej wioski, maleńkiej zresztą wioski, ale fajnej, ale też i gminy Baranowo. Z tego co wiem, przyszła nawet oferta na jakieś zdarzenie kulturalne, nazywają to Żniwo w Adamczysze. No to jest czerwiec, to jest 15 czerwca, więc to jeszcze nie pora na żniwa, ale to mało ważne, jaka będzie nazwa tego wydarzenia. Ważne, że będzie się wiele działo w tej wsi i my do tego też przyłożymy rękę, bo ten wniosek, czy też to pismo skierowałem do pani dyrektor kultury, bo ona zajmuje się u nas wszelkimi wydarzeniami kulturalnymi i będziemy w tym uczestniczyć.
Na szczegóły jeszcze, rozumiem, jest za wcześnie.
Na szczegóły za wcześnie jest tam oczywiście cały preliminarz i cały harmonogram działań i cały, cały, cały katalog wymieniony, co będą robili, ale ja nie mam tego dokumenta, to było ze 3 tygodnie temu. Nie przywiązywałem do tego wielkiej wagi, bo jest to dopiero czerwiec, przekazałem to pani dyrektor i pewnie wrócimy do rozmowy o szczegółach już niedługo, bo będziemy chcieli się do tego przygotować. Między innymi wczoraj mieliśmy naradę w sprawie przebudowy drogi Dutówka-Adamczycha i poleciłem wykonawcy projektu, bo tam jest zaprojektuj, wybuduj i oczywiście wykonawcy robót, żeby spieszyli się, bo musimy mieć tę drogę wykończoną, bo tam przyjedzie pewnie 1000 albo więcej ludzi z zewnątrz i chcemy się jak najbardziej dobrze zaprezentować.
To jest serial satyryczny i z taką dosyć mocną satyrą.
Tak.
Rozumiem, że nikt się w gminie ani w samej Adamczysze nie obraził.
Nie, myślę, że nie. Myślę, że nie, bo to nas już współczesnych mieszkańców to tak trochę już mało dotyczy, bo to są lata kilka wieków wstecz. Natomiast tak jak powiedziałem, wszyscy się ucieszyli, bo będzie słychać o Adamczysze, bo któż by słyszał o takiej niedużej wiosce na południu gminy, gdzie mieszka 70 ludzi, gdzie jest domów może żywych 10, chociaż to fajna wioska, jest młoda sołtys i tam też inwestujemy po trochu, ale wioska jest też zaopatrzona w wodę, bo mamy tam wodociąg.
Myślę, że to wydarzenie, o którym mówimy teraz w czerwcu, co jeszcze bardziej rozsławi naszą gminę i tę fajną miejscowość.
Zapraszamy do Adamczychy.
Zapraszamy do Adamczychy. To jest chyba 13-15 czerwca, to chyba jest trzydniówka. Będzie się wiele działo. Zapraszamy.
Dziękuję.